A teraz dalsza część. To jest te kilka garści ziemi, co wybrałem spod słoika z, z ananasami, gdzie ten sok z ananasów się wylał. Ja już to raz prze, prze, przebrałem. Jest to będzie na dłuższym filmie. A oto efekt. Ile tego tu jest. Ile przyszło do, do ananasa. To jest po prostu normalnie. No jestem szczęśliwy choć. Co nie? Patrzcie. Jaki ładny makaron. To wszystko przyszło w kompostowniku pod ten <clears throat> pod ten słoik od ananasa. Pod ten słoik i uwaga, tu będzie słoik na pyk. Ciekawe, czy coś tu przyszło. No, dżownic dookoła jest sporo, ale czy w samym słoiku? No do słoika.